Dziękuję bardzo. Dziękuję przede wszystkim naszym kolegom. Dziękuję Krzysztofowi Świerczkowi. Dziękuję Wojciechowi. Dziękuję wszystkim naszym członkom Prawa i Sprawiedliwości w Powiecie Miechowskim za zorganizowanie tego spotkania. To spotkanie, szanowni państwo, to jedno z wielu, które odbywa się w dniu dzisiejszym, w ten weekend, bo jutro będą spotkania w całym kraju. Dzisiaj kilkadziesiąt spotkań z liderami Prawa i Sprawiedliwości, w dniu jutrzejszym podobnie. I tak będzie w każdą sobotę, i tak będzie w każdą niedzielę. Dzisiaj gościem Państwa będzie pan przewodniczący klubu parlamentarnego Mariusz Błaszczak, ale przecież tutaj przed Państwem także zacni parlamentarzyści, którzy, można by powiedzieć, są jednymi z głównych aktorów na scenie politycznej w polskim parlamencie. Jeżeli Państwo pozwolicie, to aby nie tracić czasu, aby nie oczekiwać, pozwolę sobie zaproponować, abyśmy porozmawiali o tym, co dzieje się w parlamencie, czego nie widać, albo inaczej, czego media nie przeniosą, bo przecież media, które pracują na rzecz koalicji, a jest ich praktycznie większość, przemilczają, milczą, zamilczają pewne wydarzenia, pewne fakty. Ot chociażby wczorajsze wydarzenie związane z dymisją ministra skarbu, pana ministra Budzanowskiego. Został zdymisjonowany przez premiera Donalda Tuska. Został zdymisjonowany dlatego, że Tusk, cała Platforma Obywatelska z obawą przewidywali, że może dojść że dojdzie do katastrofy, mieli rację zresztą, że dojdzie do katastrofy politycznej. Do katastrofy politycznej, kiedy będzie w Sejmie procedowany wniosek. No bo zasady są oto takie, że zostaje przez klub parlamentarny złożony wniosek o dymisję, jest opiniowany przez właściwą komisję branżową, czyli w tym przypadku Komisję Skarbu w parlamencie, a później dochodzi do debaty na forum Wysokiej Izby. Zresztą, jak Państwo widzieliście ostatnio przed 2 tygodniami, takie zdarzenie miało miejsce wobec ministra Sławomira Nowaka. No, ale minister Sławomir Nowak, można powiedzieć, kolega z wojska i nie tylko Donalda Tuska, może tutaj czuć się bezpiecznie. Może psuć polskie projekty drogowe, kolejowe, może niszczyć sektor budowlany w Polsce.
Partia, jego partia, Platforma Obywatelska, wszystko mu wybaczy, a szczególnie jej lider Donald Tusk. Ale tak było w przypadku Nowaka, kiedy trwała debata na sali plenarnej. Wiele faktów, wiele zjawisk, wiele procesów, którym winien jest Sławomir Nowak, było przedmiotem szczegółowej dyskusji na forum Wysokiej Izby. W przypadku ministra Budzanowskiego byłoby podobnie, zapewniam Państwa. Mogę powiedzieć, że jestem jednym ze świadków takich bardzo świeżych wydarzeń. Wczoraj do naszego klubu parlamentarnego przybył człowiek z dokumentami, które w sposób bezpośredni obciążają ministra skarbu, ale również obciążają premiera tego rządu Donalda Tuska. I proszę mi wierzyć, że wraz z ministrem Jasińskim, wraz z ministrem Tchórzewskim, to ministrowie rządu Prawa i Sprawiedliwości, wraz z Dawidem Jackiewiczem, który prowadził projekt, wniosek o wotum nieufności dla ministra skarbu, spotkaliśmy się z człowiekiem, o którym mówię, który przyniósł nam wiele argumentów. Można by było powiedzieć, że z tego można urządzić nalot dywanowy na Platformę Obywatelską. I z taką nadzieją po godzinnym spotkaniu wyszliśmy na korytarze sejmowe, a po 45 minutach dowiedzieliśmy się, że niestety nie będzie nam dane, nie będzie takiej okazji, aby na forum Wysokiej Izby o tym mówić. A to przecież nie byłaby żadna zemsta polityczna. Przecież to nie był plan o to taki, żeby uderzyć w Platformę Obywatelską. Plan o to był jasny i prosty. Plan Prawa i Sprawiedliwości, kiedy zgłaszaliśmy wniosek o wotum nieufności dla Budzanowskiego. Celem tego przedsięwzięcia była ochrona polskich przedsiębiorstw, polskiej własności przed niszczeniem, przed wszelkiego rodzaju działaniami, które nie tyle deprecjonują cały obszar gospodarczy, ale wręcz można by było powiedzieć, że to są wrogie działania wobec Skarbu Państwa, wrogie działania przeciwko Rzeczypospolitej. Przykład LOT-u jest takim bardzo drastycznym, ale nie jest jedynym, bo chociażby wszystko to, co dzieje się z Polimeksem Mostostalem. Przypomnę, to do niedawna jedno z największych przedsiębiorstw budowlano-montażowych zatrudniające ponad 14 tysięcy ludzi. Dzisiaj Mostostal pikuje w dół. Nie wiadomo zresztą z jakich przyczyn. Odmawia miliardowych kontraktów. Ale o tym chcieliśmy rozmawiać na forum Wysokiej Izby. Niestety wczoraj Tusk ubiegł te nasze nadzieje.
Cofnął się krok do tyłu, odwołał Budzanowskiego, ale dzięki temu zapobiegł tej debacie. Do tej debaty, zapewniam Państwa, dojdzie. I dojdzie niebawem, bo problem ministra skarbu nie jest problemem personalnym. Problem ministra skarbu jest problemem systemowym. Jest problemem wynikającym z miałkości zarządzania państwem, z miałkości zarządzania państwem przez Radę Ministrów, a szczególnie przez jej prezesa, czyli pierwszego ministra, premiera Donalda Tuska. I to jest problem, który stale wraca. I to jest problem, który stale wraca. Ale też wczoraj miały miejsce także inne wydarzenia. Wczoraj, przedwczoraj, kilka dni wstecz. Wczoraj chociażby przyjęta została ustawa deregulacyjna. Przewodniczącym Komisji Nadzwyczajnej do spraw deregulacji jest obecny tutaj pan poseł Andrzej Duda, minister w Kancelarii Prezydenta Lecha Kaczyńskiego, zanim objął mandat poselski. Myślę, że pan poseł Andrzej Duda powie nam o tych przybliży te powody, które kazały nam zagłosować za tą ustawą, ale tak, Andrzeju, powiedziałeś, ustawą ułomną, bo mamy nadzieję na własny projekt, na własne propozycje, które jeszcze zostaną podniesione, kiedy ustawa będzie w Senacie. Mam nadzieję, że o szczegółach Państwu będziesz mógł powiedzieć. Bardzo proszę, pan poseł.